Śpiąca królewna.
Śpiąca królewna wersja kolejna. O nie, najmniejsze literki, jakie widziałam.
Najładniejsza.
Być może, ale literek to będzie, chyba sobie tylko obejrzymy. No dobra, będę próbowała. Przed wielu laty żył sobie król i królowa, którym urodziła się wymarzona córeczka.
Pyszek.
Nazwali ją Różyczką.
Różyczką.
Aha. Oprócz licznych gości król zaprosił z okazji narodzin córki również 12 dobrych wróżek.
Zaczekaj, policzę.
Proszę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
Król zapomniał o zaproszeniu 13 wróżki, bo miał tylko 12 złotych nakryć.
Ile ich jest tu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12.
No tak zapomniał, czy nie chciał.
13!
Nie wiadomo, ale dobra już. Wróżki obdarzyły królewnę urodą, rozumem, mądrością, a obrażona wróżka zapowiedziała, że królewna w 15 roku życia ukuje się wrzecionem i umrze. Jedna z wróżek próbowała złagodzić złe życzenia, mówiąc, że królewna od ukłucia nie umrze, lecz zapadnie w sen stuletni. Aby ustrzec królewnę przed niebezpieczeństwem, król rozkazał, aby wszystkie wrzeciona w kraju zostały zniszczone. Pewnego dnia, kiedy Różyczka miała 15 lat, błąkając się po ogrodzie, zaszyła się do starej wieży i zaciekawiona weszła do środka. Proszę.
Była bardzo ciekawa.
Jak każde dziecko prawie. W pokoiku na wieży Różyczka zobaczyła staruszkę, która przędła len. Zaciekawiona weszła do środka. Mimo zapobiegliwości króla spełniło się przekleństwo wróżki. Różyczka ukuła się jednym palcem wrzeciono i miało to fatalne skutki. Różyczka pogrążyła się w głębokim śnie, a wraz z nią cały dwór i królestwo. Zasnęły ptaki na drzewach i motyle na kwiatkach, i zwierzęta, i ogrodnik ze swym pomocnikiem. W kuchni zamkowej wygasł ogień. Zasnął kucharz, co chciał kuchcika wytargać za ucho.
No właśnie.
Jest ta wersja, nie?
A idę może chciał mu dać klapsa.
Cała służba.
Bo źle
Tak, w innej wersji było, że źle obracał rożen. Zasnął król i królowa wraz z gośćmi, ucztując przy stole, a wraz z nimi zasnęło całe miasto. Wokół zamku i miasta wyrósł gęsty, kolczasty żywopłot, przez który nikt nie mógł się przedostać. Minęło 100 lat od zaśnięcia Różyczki i wszyscy już zapomnieli o śpiącym królestwie. Tylko starzy ludzie snuli o tym opowieści. Młody książę postanowił odnaleźć śpiącą królewnę i o dziwo, gdy tylko odnalazł właściwe miejsce, żywopłot sam się przed nim rozstąpił. Na dziedzińcu, w zamku i całym mieście wszyscy byli pogrążeni w głębokim śnie.
A on też.
Chodząc po całym zamku, młody książę odnalazł wreszcie uśpioną królewnę. Książę, urzeczony pięknością Różyczki, pochylił się i pocałował śpiącą dziewczynę. Zły urok przestał działać.
Ciekawe w co to ma.
Wygląda, że w czoło.
No.
To była chyba dziewczyna, a nie książę. Królewna obudziła się i uśmiechnęła do młodzieńca. Wraz z królewną obudził się cały dwór i miasto. Wszyscy pospieszyli do swoich zajęć. W kuchni zawrzała praca, zapłonął ogień, a kucharz nie zapomniał kuchcika wytargać za ucho. O. Różyczka zaprowadziła księcia do rodziców, a on poprosił o jej rękę.
I tak.
Książę ożenił się z Różyczką i żyli długo i szczęśliwie.
Koniec bajeczki. K. O. Kawa. K. O.